Jeżeli ty na ulicy chciałbyś znaleźć sto złotych, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. No mordeczki, z tej strony Hexo, w tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym między innymi porozmawiamy sobie na temat nadchodzących zmian, przedstawię wam mapę w trybie kreatywnym, która daje całkiem sporo expa, jak i również porozmawiamy sobie na temat błędów Fortnite'a i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w sklepie z przedmiotami, to możecie to zrobić wraz z moim kodzikiem, czyli oczywiście Hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ma takowy kodzik wpisany, a teraz zapraszam was do oglądania. Na samym początku to co zawsze, czyli mapka na expa, wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik. No i moi drodzy, tylko przypomnę, że żeby dostawać więcej expa na każdej z takowych mapek, na samym początku warto odczekać sobie od dziesięciu do piętnastu minut. No i przy okazji na ekranie teraz widzicie po prostu minutę, do której musicie sobie całość przewinąć, tak w razie jakby po prostu kogoś to nie obchodziło, no bo wiadomo, że są też osoby, które z tego skorzystać nie chcą i zaraz wam pokażę, gdzie się tutaj wszystko znajduje. Więc moi drodzy, po wejściu na takową mapę udajemy się oczywiście tutaj, czyli do respawn. No i generalnie, moi drodzy, no to na tej mapie no, musimy sobie na samym początku podejść do Sky Style. No i generalnie tutaj sobie to po prostu wyłączamy i następnie, moi drodzy, dokładnie w tym oto miejscu budujemy sobie dziesięć ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i przy okazji jeszcze dwie tutaj właśnie podłogi i mamy pierwszy przycisk z expem. Także oczywiście go klikamy, no i tak jak widzicie dostajemy teraz po prostu expika. Wychodzimy sobie stąd, moi drodzy, i idziemy do kolejnego przycisku. Kolejny przycisk znajduje się właśnie w budce do zmieniania, czyli dokładnie tutaj i musimy sobie zbudować na samym początku coś takiego, czyli właśnie podłogę i rampę i tutaj powinniśmy mieć właśnie kolejny przycisk z expem. Jest to tak zwany A F K Exp, ten, który teraz odebraliśmy. No i teraz, moi drodzy, wracamy w sumie do tego samego miejsca, czyli dokładnie tutaj koło tej budki. I koło tej budki, moi drodzy, budujemy sobie dokładnie siedem ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i jeszcze przy okazji budujemy sobie cztery przed siebie, czyli raz, dwa, trzy, cztery i tutaj na samym końcu, gdzie mamy właśnie taki niebieski efekt, tańczymy dowolną emotkę i dostajemy expa. Tak jak widzicie, także jest to giga banalne i udajemy się do ostatniego przycisku, który znajduje się na tej oto wielkiej budowli. I z tego co wiem, to też na tej mapie znajduje się taki przyspieszacz, że po prostu szybciej sobie chodzimy, tylko że no generalnie nie mogę go tutaj nigdzie znaleźć, ale no dobra, mniejsza w to, budujemy się właśnie do tej oto wielkiej struktury, która sobie tutaj lata i tam znajduje się właśnie ostatni przycisk z expem. No i w międzyczasie, jak się tam buduje, możecie pod tym filmem zostawić łapeczkę do góry, byłoby mi naprawdę bardzo miło, także jeżeli chcecie więcej mapek, to po prostu zostawcie tutaj łapeczkę do góry. Tutaj idziemy sobie generalnie po lewo.
Do tej oto latarni i właśnie koło tej oto latarni, tak jak widzicie, mamy ostatni przycisk z expem. No i w tym momencie, moi drodzy, tak jak widzicie, odebraliśmy sobie no, wszystkie przyciski na tej mapie i bez żadnego czekania wbiłem tego expa naprawdę bardzo dużo, także jak najbardziej polecam, a teraz przechodzimy sobie do newsów. No i teraz oczywiście przechodzimy sobie do nowości ze świata Fortnite. I moi drodzy, na samym początku mamy nową aktualizację, która oczywiście w grze ma pojawić się już dzisiaj. I oczywiście będzie to mniejszy update, więc raczej nie nastawiałbym się na jakoś strasznie dużo rzeczy. I no jest szansa, że do gry właśnie powróci albo na przykład Submachine Gun, albo właśnie ta oto strzelba bębenkowa. Ponieważ właśnie w plikach gry to po prostu te dwie bronie są, że tak powiem, zapowiedziane, że niedługo mają wrócić. Także rzeczywiście jest szansa, że któraś z nich akurat na pole, pole bitwy powróci z tą aktualizacją. No i zapewne też zostanie zmienionych parę ciekawych rzeczy, pewnie jakieś błędy zostaną naprawione i no, możemy się spodziewać, to nie wiem w sumie czego jeszcze, ale no, to dopiero zobaczymy. Raczej jakoś strasznie dużo zmian, no jak już mówiłem, bym się nie spodziewał, no bo to oczywiście mniejszy update. Poza tym wszystkim, moi drodzy, to wiemy, że Epic Games zaczęło pracę nad skinem, którego widzicie na ekranie, w sensie nad podobnym skinem, właśnie z ciałem takiego mechanicznego koguta, czyli po prostu nad nową wersją Sentinela. E, także naprawdę super, bo ten skin był chyba raz w karnecie właśnie o takiej wielkości i no nie był on aż taki zły, ale no definitywnie był on strasznie duży i no nie mam pojęcia, czy ponownie taki skin by się w grze sprawdził. Poza tym wszystkim, moi drodzy, otrzymaliśmy informację, że otrzymamy kolejną kolaborację z tak zwaną Coachellą, no i od trzynastego właśnie kwietnia aż do dwudziestego trzeciego będziemy mogli ukończyć wyzwania, żeby zdobyć między innymi właśnie Coachella Island Loading Screen, czyli ekran wczytywania. Także naprawdę super. Zobaczymy, czy dostaniemy z tej okazji coś jeszcze, ale osobiście to w to wątpię i no pewnie skończy się na tym ekranie wczytywania. Ale moi drodzy, ostatnio w Fortnite pojawił się dość ciekawy błąd związany z właśnie ekipą Fortnite. Więc jak wiecie, no to ekipa co miesiąc się, że tak powiem, odświeża i co miesiąc otrzymujemy tam jakiegoś nowego skina. No i generalnie, moi drodzy, no to jak wchodził nowy miesiąc, czyli oczywiście teraz mamy kwiecień, no to moi drodzy, wraz z wejściem tego kwietnia generalnie ekipa na samym początku się nie zmieniła. Oczywiście teraz sklepy się zmieniają jakoś o drugiej, no i oczywiście o drugiej niestety, ale do tej nowej ekipy nie było i dalej pokazywało tą starą. Także osoby, które to, że tak powiem, zauważyły i to wykorzystały i zakupiły tą ekipę na przykład o drugiej dziesięć, jeszcze gdzie pokazywało tego starego skina, to nie dość, że otrzymali właśnie y, skina ze starej ekipy, czyli tej, co była w marcu, otrzymali przy okazji skina z tej nowej ekipy, czyli właśnie tego Triarcha Noxa z po prostu obecnego miesiąca, to poza tym wszystkim, moi drodzy, jeszcze otrzymają trzeciego skina, ze względu na to, że no raczej teraz Epic Games już cały ten błąd spaczuje, no i oczywiście jak będzie na przykład po prostu po kwietniu następny miesiąc, Czyli oczywiście maj, no to wtedy nadzwyczajnie w świecie o tej drugiej, no po prostu, że tak powiem, wejdzie ten nowy skin, gracze otrzymają go na konto, no i oczywiście o drugiej dziesięć, że tak powiem, cała ta subskrypcja się odnawia, także właśnie o tej drugiej dziesięć będą go sobie oni mogli, że tak powiem, anulować. Także według mnie naprawdę całkiem ciekawie jest to pierwszy raz w historii Fortnite'a, kiedy coś takiego się wydarzyło, no więc generalnie za cenę ekipy, czyli czterdzieści dwa złote, mogliście mieć trzy zestawy skinów z poprzedniego miesiąca, z tego miesiąca i jeszcze przy okazji, moi drodzy, z, że tak powiem, tego, co będzie, że tak powiem, nadchodził, czyli no łącznie dostaniecie trzy tysiące fałdolców, także naprawdę <laughs> bardzo super. Jeżeli ktoś tak zrobił, to jak najbardziej go pozdrawiam. No i generalnie no to w Fortnite, no wiadomo, cały czas są jakieś błędy, ale no nie takie duże. Oczywiście, moi drodzy, możemy się też spodziewać, że będzie zwrot fałdolców, jeżeli chodzi o na przykład nadejście akcji Restart, bo w akcji Restart chwilowe nagrody, jakie są pokazane, to te, które widzicie na ekranie. No i generalnie no to w większości z tych nagród już wcześniej była w na przykład jakichś karnetach bojowych, bądź też była do zdobycia, bądź też była na przykład w sklepie. Więc możemy się spodziewać, że jeżeli te nagrody będą takie, jakie są tam pokazane, to po prostu gracze będą otrzymywali zwrot fałdolców. Więc nie mam pojęcia, czy Epic Games jakkolwiek to zmieni, czy cokolwiek, ale no myślę, że tego się dowiemy już niedługo. No i co? To by było generalnie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Póki co czekamy na nową aktualizację mniejszą i zobaczymy, co się w niej będzie znajdowało. W razie jakby były jakieś nowe błędy, update'y do jakichś sytuacji z tego filmu, czy cokolwiek takiego, to oczywiście was o tym poinformuję. Filmy są tutaj codziennie o godzinie szóstej trzydzieści, więc subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Jeśli ten materiał wam się też spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. No i moi drodzy, przypomnę tylko jeszcze o moim kodziku w sklepie, czyli oczywiście Hexokod. Naprawdę bardzo dziękuję każdej osobie, która ma ten kodzik wpisany. No i pewnie teraz, e, moi drodzy, no będzie powracało bardzo dużo wielkanocnych skinów, więc no w sumie już powoli powracają, więc myślę, że z okazji Wielkanocy coś pewnie dla was wleci, jakiś konkursik, także no myślę, że spoko. No i oczywiście jak będziecie robili zakupy na Wielkanoc w Fortnite'owym sklepie, no to zróbcie je po prostu z moim kodzikiem. Będzie mi wtedy naprawdę miło. No i co? Trzymajcie się, ja byłem Hexo, do zobaczenia i widzimy się jutro o szóstej trzydzieści. Cześć!